Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont for you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zobaczycie montaż rynny na zadaszeniu mojego tarasu. Jeżeli chodzi o pokrycie dachowe na tym zadaszeniu, to jest ono skończone już w dziewięćdziesięciu procentach, jednak brakuje jeszcze kilku obróbek, dlatego wstrzymuję się z publikacją tego materiału. Prawdopodobnie za jakieś dwa tygodnie zobaczycie już film, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dograć Wam taki krótki odcinek, jak właśnie zamontowałem rynnę. Być może informacje w tym filmie zawarte komuś się przydadzą. Wszystkie części, które tutaj widzicie na filmie, zakupiłem w Castoramie, akurat po prostu było mi po drodze. To wszystko kosztowało około czterysta złotych. Linia jest w kolorze grafitowym i rozmiarze siedemdziesiąt pięć milimetrów. Zaczynam rozmierzanie od lewej strony i tutaj obniżyłem się z lewej strony dwa centymetry pod obróbką. Jeżeli chodzi o skrajną prawą stronę, to jest około trzech centymetrów, czyli jeżeli mój taras ma szerokość pięć i pół metra, niecały, no to można przyjąć, że mam spadku około dwa milimetry na metrze. Według mnie w zupełności to wystarczy. Ja nie chciałem tutaj żadnego dużego spadku robić, dlatego żeby po prostu nie wyglądało to jakoś dziwnie, że ta rynna po prostu biegnie po skosie i tak dalej, i tak dalej. Tak więc dlatego po prostu taki mały spadek, według mnie to wystarczy. Zaczynam sobie od narysowania linii, do której montuję uchwyty rynnowe. I no, linia oczywiście jest linią tego spadku. Uchwyty montuję co pół metra. U mnie akurat wyszło dwanaście uchwytów i tak jak widzicie, montuje się je bardzo prosto na wkręty do górnej belki. I tutaj akurat, jak możecie zauważyć, pan Krzysztof nie tylko na drewnianych drabinach chodzi, jednak również też zdarza mu się na aluminiowych, co jest ewenementem, myślę, że na skalę światową. Zamontowane uchwyty prezentują się w sposób następujący. Tak jak widzicie, no nie ma raczej tutaj za bardzo filozofii. Teraz biorę się za składanie tego całego bałaganu, który widzieliście na początku filmu. Zaczynam sobie od y, skrajnych, można powiedzieć, zaślepek. Wszystkie elementy łączące, czy też zaślepki są wyposażone w uszczelki. Jednak ja po prostu no, dodatkowo uszczelniłem akurat Sikaflexem te wszystkie połączenia. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, czy te uszczelki same wystarczają. Ja po prostu no, dmucham na zimne, gdzieś tam po prostu miałem tego Sikaflexa i sobie to wszystko doszczelniłem. Montaż rynny jest bardzo prosty, zakłada się po prostu na te uchwyty, a następnie przechyla, żeby zatrzasnąć za tył, można powiedzieć, tego uchwytu. Bardzo to jest wszystko intuicyjne, tak więc tutaj raczej filozofii żadnej nie ma. Jeżeli chodzi o rurę spustową, no to tutaj ten cały element rozmierzam sobie i montuję wszystko już na gotowo na ziemi, tak żeby po prostu tam na górze się nie motać, nie kombinować, po prostu wszystko sobie ładnie złożyłem i zamontowałem. Powiem Wam, że dosyć ciężko jest spasować jeden element w drugi, jeżeli chodzi o te wszystkie łączniki. Tutaj podejrzewam, przyczyną tego jest brak mojego doświadczenia. To jest druga rynna w moim życiu, tak więc no sami widzicie, że raczej doświadczenia w tym nie mam, ale jakoś tam to wszystko udało się sensownie poskładać. Nic przy tym nie uszkodziłem, jednak troszeczkę no, ten Sikaflex pobrudził niektóre elementy, dlatego tutaj w kadrze za mną widzicie ręcznik papierowy, którym sobie na bieżąco wszystko wycierałem i jakoś udało się to wszystko jakoś tam sensownie poskładać. Ostatnim elementem, który montuję, jest oczywiście rura spustowa, która u mnie akurat wypada z lewej strony, dlatego akurat taka decyzja, bo z tej strony jest taki delikatny spadek terenu w stronę ogrodzenia, tak więc ta woda sobie spokojnie będzie spływała, a jeżeli bym ustawił rurę z drugiej strony, tam jest bardziej płasko, podejrzewam, że no, ta woda gdzieś tam mogłaby sobie płynąć pod budynek i no, tego chciałem uniknąć, dlatego akurat taka decyzja tutaj no, z mojej strony. Rurę też się montuje bardzo prosto na uchwytach, do których, że tak powiem, w zestawie dołączone są obejmy, raczej nic skomplikowanego. Tak to się prezentuje w całej okazałości. Możecie sobie zobaczyć, ocenić, napisać komentarz, czy jest ok, czy nie jest ok. Raczej tutaj filozofii, moi drodzy, nie było. Na koniec nie mogło obejść się bez żadnego testu, jak ta rynna radzi sobie z odbieraniem wody i tak jak widzicie, no wszystko jest ok. Tą obróbkę delikatnie musiałem sobie odgiąć do siebie, bo ona była za bardzo dogięta do belek i no tak jak widzicie, woda sobie ładnie tutaj ścieka do rynny, leci sobie na lewą stronę, w stronę rury spustowej, tak więc można powiedzieć, że misja zakończona sukcesem. Uważam, że montaż spoko, całość zajęła mi około godziny, tak więc nieźle. Pozdrawiam.